Comarch OPT!MA jest rozwiązaniem dla mikro, małych, średnich firm. Podmioty te ze względu na swoją wielkość, specyfikę działalności różnią się między sobą, no i oczywiście różnią się ich potrzeby funkcjonalne co do programu wykorzystywanego w firmie. Jednak jedna rzecz nie zmienia się. Każdy użytkownik chce, żeby jego program był przyjazny, był prosty w obsłudze, żeby ułatwiał pracę i był wygodnym narzędziem stosowanym na co dzień. Świadomi tego kładziemy bardzo duży nacisk w rozwoju Comarch OPT!MA na ergonomię. Tutaj w 2010 roku we wrześniu wprowadzimy wersję, która zupełnie odnowi interfejs programu, dzięki czemu praca stanie się dużo prostsza, dużo łatwiejsza i będzie to narzędzie idealne dla każdego, nawet tego najmniejszego użytkownika, który na co dzień nie korzysta na przykład z innych różnych aplikacji, jednak to będzie dla niego przyjazne narzędzie. Kładziemy również duży nacisk na tak zwane modele usługowe, czyli pracę mobilną, pracę z programem możliwą przez sieć internet. Tutaj mamy na myśli aplikacje produkowane przez spółkę eComarch24. Między innymi będzie to rozwój eSklep24, ale także wprowadzone zostaną do gamy nowe, inne rozwiązania w pełni integrujące się z Comarch OPT!MA.